A, ktoś przyniesie mi super bonusik czy nie? Dobra, zwykły bonusik też może być. Też może być. Cześć pany. Dwa wildy, nic nie było. Najlepsze to jest, jak nic się nie wydarzy, a coś zapłaci. Dobra, już jest tak solidnie, można powiedzieć. Już może spadać tęcza. Tęcza, tęcza, tęcza. Nie to, nie to. Tęcza ma spaść teraz. Dobrze jest. Dobrze, jakby teraz spadła tęcza, dobra. Jest. Kurwa, bączur jest. Prawie cała ściana. Jest cała ściana! Tutaj brakuje jednego i tutaj. Nie, to jest prawie cała ściana! Wow, kurwa, takiego czegoś rzadko, rzadkie tego. Dwa kolektory mamy. Dobra, dwa kolektory, poczekaj, to może zapłacić fajnie. Bonczur, solidna firma. Jeszcze jeden kolektor jest! I obok tamtego ostatniego musi być koniczynka. Dobra, jest! Razy trzy! I jeszcze tutaj potrzebny jest! Koniczynka jeszcze tutaj! Jest! Jest! Uhuhu! Lecimy! Mamy to! Bonczur! Dobry początek, zaliczony. Dobry początek zaliczony. Ile to będzie? Kurwa mać! dwadzieścia cztery ka! Dobrze! Na takiej stawce! Na takiej stawce, widzowie!